Witam Was, kochani, na lekcji języka angielskiego. Dzisiaj będziemy sobie słuchać historyjki, ponieważ historyjkę mieliście przetłumaczyć sobie ostatnio, dwie lekcje temu, natomiast nie słuchaliśmy jej jeszcze. I teraz będzie właśnie okazja. Więc otwórzcie sobie książki. Ok. I słuchamy.
Point 28. Pupil's Book, Unit 5. Exercise 11. Listen and answer.
Mickey, get up! Oh no, I'm tired.
Teraz tutaj.
Goofy gets up and has a hot shower. Goofy has breakfast. Mmm, eggs for breakfast. Ugh, I'm not hungry.
Tu.
Come on, we're late. Goofy, it's dark. What time is it? It's 9 o'clock. Look. No, Goofy. It's 2:30. It's early. Uh-oh. Mickey and Goofy go back to bed.
Ok. Czyli tak. To już mieliście wysłaną historyjkę wtedy ze zdjęciem, ze tłumaczeniem, ale przetłumaczmy sobie jeszcze razem. Mickey, get up, czyli Mickey, wstawaj. Oh no, I'm tired. O nie, jestem zmęczony.
Goofy gets up and has a hot shower. Tak? Goofy wstaje i bierze gorący prysznic. Goofy has breakfast. Goofy ma śniadanie. Zobaczcie, że nie mówimy eat breakfast, tylko mówimy has breakfast, tak? Po polsku mówimy jem śniadanie, a po angielsku nawet jeżeli chodzi nam o to, że jemy to śniadanie, to i tak mówimy, że mam śniadanie, tak? Mimo że je jem. Eggs for breakfast. Jajka na śniadanie. Oh, I'm not hungry. Oh, nie jestem głodny. Come on, we're late. Dalej, jesteśmy spóźnieni. Goofy, it's dark. What time is it? Goofy, jest ciemno. Która jest godzina? It's 9 o'clock. Jest 9:00 godzina. Look, spójrz. No, Goofy, it's 2:30. Nie, Goofy, zobaczcie, on tu odwrócił zegarek i Goofy myślał, że jest zupełnie inna godzina. Goofy myślał, że jest 9:00, a tak naprawdę to jest po prostu wpół do trzeciej. It's early, jest wcześnie, jest wpół do trzeciej w nocy, a Goofy myślał, że już jest 9:00 rano. Mickey and Goofy go back to bed. Czyli Mickey i Goofy wracają do łóżka. Tak? Widzimy? Właśnie, może macie okazję sobie trochę tutaj poćwiczyć. Teraz zobaczcie, następne zadanie. Mamy tak. I'm Alex. I get up at 8 o'clock. I zobaczmy, patrzymy, czy to się zgadza, czy się nie zgadza. No, zobaczcie, która tu jest godzina. Tak? Widzimy? It's 8 o'clock, czyli zgadza się. Teraz zobaczmy sobie drugi obrazek. I go to school at 8:30, tak? Idę do szkoły o dokładnie 8:30, czyli połowa po ósmej, tak? Widzimy połowa po ósmej, zgadza się, to jest wpół do dziewiątej. I have lunch at 12:30, tak? Mam lunch o godzinie 12:30, czyli połowa po dwunastej, też nam się tu zgadza, czyli yes. Następne, I go back home at 3:30. Zobaczcie, wracam do domu 3:30, czyli to jest połowa po trzeciej. A tu się nie zgadza, bo zobaczcie, co jest tutaj na rysunku. Jest obrazek, jest połowa po drugiej, czyli tu powiemy no.
Yes? Następne mamy I have supper at 6:30, czyli 6:30, połowa po szóstej i nam się to zgadza tutaj z zegareczkiem. I ostatni przykład. At 9 o'clock I read a book and go to bed, tak? Czyli o 9 godzinie czytam książkę i idę do łóżka, tak? Go to bed też znaczy po prostu iść spać, tak? U nas się mówi iść spać, u nich się mówi iść do łóżka. I zobaczcie sobie tutaj dalej. Mamy takie coś. Cut out, then listen and play. No tego nie zrobimy, ponieważ chyba że ktoś ma wycinanki w domu, ale myślę, że chyba raczej zostawiliśmy je wszystkie w szkole, więc ewentualnie jak wrócimy do szkoły, to wtedy będziemy wycinać. A jeżeli nie wrócimy, to po prostu na początku, to po prostu wytniecie sobie w domu, bo już na początku czwartej klasy nie będziemy się tutaj cofać. Ok. Dobrze. Tu mamy teraz, słuchajcie, zobaczcie, tu jest Ziemia. Widzimy? I teraz tak, this is Earth. Posłuchamy sobie nagrania, dobra? Posłuchamy sobie nagrania. To jest tu 30, zaraz, sekundeczka. To jest tutaj, o, 30 nagranie.
Track 2.30.
O, posłuchajmy sobie teraz.
Pupil's Book, Unit 5. Exercise 15. Listen and read.
This is our Earth.
Tak, nasza Ziemia.
It goes round and round. Every day half of the Earth is in the sun. For people here, it's daytime. But half of the Earth is dark. For people here, it's night. Tomek lives in Poland. Kimi lives in Japan. When it's daytime in Poland, it's night in Japan.
Ok.
Track 2.31. Pupil's Book, Unit 5.
Ok. Zatrzymamy tutaj, zobaczcie. <clears throat> Mamy tak. This is our Earth, tak? To jest nasza Earth, to jest Ziemia, tak? Widać tutaj kulę ziemską, tak? I zobaczcie, jak słońce pada, to na połowę kuli ziemskiej pada słońce, na drugiej połowie kuli ziemskiej, no to słońce nie pada, ponieważ jest tam noc, tak? Jak to Ziemia się kręci wokół własnej osi, to raz jest dzień, raz jest noc, raz jest dzień, raz jest noc. I zobaczcie, mamy daytime, czyli Czas dnia dokładnie, czyli dzień, it's night, noc. I teraz zobaczcie, przetłumaczmy sobie tutaj. It goes round and round. Idzie, to po prostu, że kręci się w koło ciągle, tak? Every day half of the earth is in the sun. Czyli każdego dnia połowa Ziemi jest, sun to jest słońce, tak? For people here it's daytime. Dla ludzi, którzy są tutaj akurat w tym miejscu, wtedy to jest dzień. But half of the earth is dark. Tak? Ta połowa Ziemi jest ciemna. For people here it's night. Tak? Jest to noc dla ludzi, którzy są tutaj na tej stronie, tej półkuli. I zobaczcie, tu mamy taki przykład. Tomek. Tomek lives in Poland. Tomek mieszka w Polsce. Zobaczcie tutaj, tak? A tu jest Kimi. Kimi lives in Japan. Kimi mieszka w tym miejscu, tu jest Japonia. When it's daytime in Poland, it's night in Japan. Tak? Kiedy w Polsce jest dzień, to jest w Japonii noc. I odwrotnie pewnie też, tak? Kiedy w Japonii jest dzień, to w Polsce może już jest też wtedy noc. Zobaczcie, tu poniżej jest teraz takie zadanie. Read and say yes or no, tak? Czyli musimy przeczytać i powiedzieć tak lub nie. Then correct. Następnie popraw. The sentences in your notebook. Czyli te zdania należy przepisać do zeszytu i po prostu je poprawić, tak? Powiedzmy, że to nie jest zadanie dla wszystkich, tylko jest to zadanie dla osób chętnych. Dla osób chętnych. The earth goes round and round, czyli Ziemia kręci się wokół własnej osi w kółko, tak? No i tutaj było oczywiście, że to jest prawda, tak? Bo Ziemia kręci się wokół własnej osi. Every day half of the earth is dark. Każdego dnia połowa Ziemi jest ciemna, tak? To nie o to chodzi, że w dzień połowa Ziemi jest ciemna, tylko chodzi o to, że po prostu w ciągu jakby jednego cyklu zawsze połowa Ziemi jest ciemna, a połowa jest jasna i to też będzie prawda, tak? When it's daytime, wtedy kiedy jest dzień in Poland, it's daytime in Japan. Czyli kiedy jest dzień w Polsce, jest też dzień w Japonii. No właśnie, tu nam się nie zgadza, prawda? Bo jeżeli jest dzień w Polsce, when it's daytime in Poland, it's night in Japan. Jest noc w Japonii.
I później mamy tutaj ostatnie. When Kimi has breakfast, Tomek has breakfast, tak? Kiedy Kimi je śniadanie, tak? Tomek je śniadanie. No, co jest oczywiście nieprawdą, ponieważ już nie mogą jeść śniadania w tym samym czasie, bo u Tomka jest dzień, a u Kimi jest noc, więc prawdopodobnie będzie, że when Kimi has, powiedzmy, supper, tak? Tomek has breakfast, tak? Kiedy Kimi je kolację, Tomek je śniadanie. O, właśnie. Tu już robiliśmy to zadanie, bo kazałam już Wam zrobić. Opis własnego dnia, tak? Alright.